I cześć, jest przyjechał do nas Radomiak, prawdziwy Radomiak z Radomia. Miasto Kękę, mój ulubiony raper. Znasz Kękę?
Znam.
Tak?
No.
Ale osobiście?
Nie, niestety nie.
Wiesz,
Widzieliśmy się ostatnio w szatni.
Dobrze, a widzieliśmy się już tutaj kiedyś, nie?
Chyba tak.
Przypomnij swoje imię, niewiasto.
Gabrysia.
Cześć Gabrysia, fajnie tu u nas?
Cześć, fajnie.
Dobrze, oby po meczu też było fajnie. Co byś chciał dzisiaj nagrać?
Jeszcze nie wiem, zobaczymy. To co zawsze pewnie, żeby pogadać może z piłkarzami, jak przyjadą coś, może coś fajnego z studia złapać, jak przyjdzie dyrektor. Jakby się udało, to nie wiem, zobaczymy jak pogoda, ale może jakiegoś drona walniemy, zobaczymy.
Czy są jeszcze ludzie, którzy czytają skarb kibica w formie papierowej?
Ci, którzy ciężko pracują.
Okej.
Czy kibice czytają? Nie wiem.
A Flash Score, 90 minut, Transfermarkt, nie lepiej?
Może, ale ja jestem człowiek starej daty, wolę papier.
Dzisiaj obchodzimy jutrzejszy dzień wspierania osób z niepełnosprawnościami i chcemy pokazać, jak sobie te osoby muszą radzić, więc my pełnosprawni możemy spróbować i posadzić się na wózek i jak to jest w ich roli być.
Jesteśmy ze stowarzyszenia Podajmy Sobie Ręce.
Jaki jest wasz ulubiony piłkarz?
No, ja bardzo lubię Placha, bo on z Legią tak fajnie bronił i według mnie... No i oczywiście Czerwiński, no. To jest totalny GOAT. Czerwiński GOAT.
Przychodźcie, bo tu jest piękna, piękna atmosfera, mili ludzie pomagają, wolontariusze i tak dalej, że można zawsze na nich liczyć.
Chciałabyś powiedzieć, kto dzisiaj wygra mecz?
Piast GKS.
Jesteście na meczu z dziadkiem?
Tak.
Dziadek tutaj wkręcił wnuków?
Chyba.
Piast GKS!
No, czekamy na finalizację nagrody tego jajeczka wielkanocnego i oprowadzenie po stadionie.
Za chwilę będzie troszeczkę więcej tutaj działo, przyjadą zawodnicy, sztaby tutaj już przygotowują szatnię pod ich przyjazd.
Jak ci się tutaj podoba?
No, całkiem wspaniale.
A tobie?
Też bardzo dobrze.
Skąd do nas przyjechaliście dzisiaj? I co, kibicujecie Piastowi, tak?
Tak.
Jaki będzie wynik?
Nie wiem. Gdzieś tak 3 około.
3-0? Dla Piasta?
No, gdzieś tak. Tak.
Cześć, co tu robicie?
Jesteśmy na meczu Piasta Gliwice z Radomiakiem Radom.
Jak się jechało?
Bardzo dobrze.
Grzecznie się zachowywali?
Bardzo grzecznie, żeby wszyscy tak byli, jak oni, to będzie dobrze.
Wow.
Tutaj będziemy pracować.
I jak to wygląda? Wszystkie kamery, panowie wszystko tu widzą.
Tak chcielibyśmy.
Tak nam się wydaje.
Jak po studiu z panem Cudowskim się czujesz?
No, najlepszy operator był w studiu, także wyśmienicie udała się audycja.
Czy to jest fajne doświadczenie dla ciebie?
No, każde doświadczenie jest fajne, bo ubogaca, prawda? Jeżeli tutaj z takimi ludźmi się współpracuje, no to samo szczęście.
Andrzej, Jak po studio podobało się?
Słucham. Bardzo ciekawy rozmówca, Łukasz Piworowicz, człowiek elokwentny, z dużą wiedzą sportową. Było ciekawie.
Ja to po raz pierwszy widziałem kiedyś na Borussii Dortmund takie studio i mi się zamarzyło, żeby coś takiego też było u nas. Bo tam nawet był jakiś piłkarz, który Royce wtedy nie grał.
Aha.
I my działamy to samo. Nawet na żółto ubrany, więc...
Bardzo się cieszę, że mamy coś takiego i że mam okazję to prowadzić. Fajne doświadczenie.
Jak długo zbierałeś podpisy na koszulce?
Ja nie zbierałem podpisów.
Kto zbierał?
Mój wujek.
Przerwaliście majówkę specjalnie dla Piasta, czy nie?
Tak, specjalnie wróciliśmy z Fuerty.
Okej, to jest dla was majówka.
To jest dla nas majówka. Młody wychodził z piłkarzami dzisiaj, także zabawa.
Co robię? Sprawdzam nasze posty, jak poszły. No i właśnie kontroluję reakcję na nasze nowe koszulki, które już są zajawką derbów, które czekają nas równo, nierówno, prawie równo za 2 tygodnie.
Taka wielka torba, skoro robisz zdjęcia iPhone'em.
Nie, ja tylko iPhone'em to tylko relacje na Instagrama, zaraz zakładam aparat i do dzieła.
To dwie rzeczy naraz.
Tak, dzisiaj tak, bo nasz Janek pisze matury i nie dał rady tu dzisiaj dojechać.
Pozdrawiamy Janka.
Pozdrawiamy i trzymamy kciuki.
Pracujesz?
No, dzisiaj byśmy zbierali na niepełnosprawnych kibiców. Mieliśmy zbióreczkę, się nazbierało trochę, będzie na fundację.
Dziękuję bardzo, trzymaj się. Pyra, z kim przyszłaś?
Z mamą.
Cześć, mama Pyry.
Dzień dobry.
Jak tam?
Super, kibicujemy.
Co jest fajnego?
Wszystko to jest fajne.
A Pyra dalej gra w piłę?
Oczywiście.
Dobra jest?
Bardzo dobra.
Będzie grała kiedyś w Piaście?
Mamy nadzieję, tak.
Będziesz grała w Piaście?
<laughs> Tak, będę grała.
Dobrze, to powodzenia i miłego meczu.
Dziękujemy.
Co pani tu robi dzisiaj?
A przyszłam, bo mój chrześniak wychodził dzisiaj z piłkarzami, także spełniał swoje marzenie.
To musi być niesamowite uczucie też dla was chyba zobaczyć go w telewizji.
Niesamowite, tak, jesteśmy bardzo dumni. No i fajnie, bo jeszcze trzymał piłkę, także...
A jak się nazywa?
Nikoś.
Pozdrawiamy Nikosia.
Pozdrawiamy Nikosia.
To będzie pani chodzić częściej na mecze, rozumiem.
Tak.
Co tam szperasz w internecie?
Patrzę.
Na co?
Statystyki meczu.
Masz nową aplikację Piasta?
Mam.
I jak się podoba?
Fajna.
Pani też ma?
Nie, mama nie jest taka.
To proszę mamie zainstalować. Dziękuję bardzo. Jak się bawisz tutaj dzisiaj?
Jest bardzo dobrze, kibice dopisują, atmosfera jest przegenialna i jestem szczęśliwa.
Bardzo fajnie, Piast ma wielką przewagę, no i Radomiak przegra, nie ma innej opcji.
Dobrze.
Na pewno Radomiak przegra na 100%.
Okej.
Ja myślę, że przejdziemy na pierwsze miejsce w tabeli i naprawdę będziemy najlepsi.
Dobrze.
Ja uważam, że bardzo, bardzo zacięty mecz, bardzo trudno, ale widać, że Piast ma przewagę.
Dobrze.
A ja tam chcę, żeby Piast wyprzedził Motor, GKS, Górnika i Legię.
No, mecz mógł być lepszy.
A co masz?
Po meczu.
O, chciałbyś rękawice.
Tak. Podoba? Tak? Z kim jesteście na meczu? O.
Wujek i tata. Cześć.
Pierwszy raz jestem i na murawie i z tej strony.
Jak?
Nie no, to jest...
Nie do opisania uczucie.
To jest wrażenie takie, to nieodparte. To jest takie... Na pewno od początku, jak został ten stadion, to kupowałem. Na pewno. Mam wszystkie karnety, które tutaj wykupywałem, bo zaczął syn mi kupił pierwszy, potem już indywidualnie. I tak od tamtej pory jesteśmy żoną co sezon, co mecz, co tego. Wtedy żeśmy kupowali na sezon, a teraz na cały rok, żeby bez problemu.
Jakie to uczucie?
Niesamowite uczucie, jestem pierwszy raz na murawie, na stadionu Piastu Gliwice także.
Jest zarąbiście, fajnie, fajnie, polecam.
Lewa ręka zielony. Lewa. Jak ci się podoba?
Bardzo fajnie.
Co sobie zażyczyłaś, co?
Takiego kwiatka.
Kwiatka, tak? Ja, fajnie.
Dookoła. Środeczek zapełnimy kolorem niebieskim.
Ale fajny.
Że jeden taki gol będzie dzisiaj na meczu.
<laughs>
Się Błażej też.
Co to jest?
To jest nasz media team, nasz symbol.
Co to za media team?
Znak rozpoznawczy.
Kamera.
Tak.
Kamera.
Dobra, to ja teraz wiem właśnie. Cześć łebki, jak meczyk, na to czekacie?
Na koszulki.
Utrzymaliśmy się w Ekstraklasie, wiecie o tym.
No. Wiemy.
No ale chcemy więcej bramek.
Dokładnie.
Będziecie na derbach?
Będziemy. Oczywiście.
Tak?
Tak.
I będziecie dopingować?
Tak.
No, oczywiście.
Będziesz na derbach?
Proszę?
Będziesz na derbach?
Tak.
Rzecz jasna, Ostatni
Pobiegałeś.
Pobiegałem.
pojedynek W tej rundzie, w tym
Powalczyłeś.
Charakter był.
sezonie. Przypomnę, 17 maja o 17:30 w sobotę podejmujemy Górnika Zabrze.
To co lubię.
Wypełnijmy naszą twierdzę do ostatniego miejsca. Zachęcam Państwa do tego bardzo gorąco.
Myślę, że ta pierwsza połowa była pozytywna.
Widzimy się wszyscy 17 maja o 17:30.
Dawno nie wygraliśmy przede wszystkim derbów i zachęcam tutaj, żeby kibice przede wszystkim nam pomogli gorącym dopingiem, a my odwdzięczymy się przede wszystkim zaangażowaniem, wolą walki i chęcią zwycięstwa, żeby w końcu te derby były na naszą
Tymczasem bardzo dziękuję raz jeszcze. Miłej reszty niedzieli. Do zobaczenia i do usłyszenia. Za udział w meczu i wspólne kibicowanie dziękuję partner tytularny rozgrywek Ekstraklasy
PKO Bank Polski.
Dziękuję. A powiedz jeszcze jedną rzecz.
Wejdź do gry z oficjalną kartą Ekstraklasy.
W międzyczasie utrzymaliśmy się w Ekstraklasie.
Karta płatnicza z wizerunkiem Twojego klubu.
To nie był nasz cel, ale Puszcza przez to, że przegrała, Śląsk ma 28, a mamy
Dostępna tylko w PKO Banku Polskim.
A kibicom Radomiaka przypominam
39.
Bezpośredni lepszy.
raz jeszcze i proszę, aby pozostali w swoich sektorach.
No nic, no. To był po rundzie przede wszystkim jakiś tam cel, bo ta mała, mała przewaga była w tabeli.
Jak widzicie, w pierwszej kolejności stadion opuszczają kibice Piasta. Was proszę o cierpliwość i wyrozumiałość.
Dobry początek, jak w pierwszej rundzie.
Czas oczekiwania wyniesie niewiele, ponad 30 minut.
Druga połówka spotkań trochę słabsza.
W tym okresie skorzystajcie z oferty gastronomicznej znajdującej się pod trybunami.
No nic, trzeba wyciągnąć z tych trzech ostatnich meczów jak najwięcej.
Raz jeszcze bardzo dziękuję Wam za obecność w Gliwicach.
No i w następnym sezonie cały sezon, żeby był po prostu taki równy, no nie, żeby nie było takiej sinusoidy, że jest dobrze, później słabo, znowu dobrze i słabo.
Dobrej drogi powrotnej do Radomia. Do zobaczenia i do usłyszenia w Gliwicach.
Walczymy dalej do końca jeszcze, jak dobrze liczę, trzy ważne mecze. Przede wszystkim widzimy się tutaj na spotkaniu z Górnikiem. No i walczymy dalej.
Najważniejsze przed nami. Zakończamy tu sezon na pełnej.
Dokładnie, ostatni mecz sezonu tutaj przy Okrzei 20, także tak, kupujcie bilety, wchodźcie na stronę, sprawdzajcie, oglądajcie kulisy.
Macie być. Ale wam pomaga ta muzyka na rozgrzewce wcześniej?
Kiedy jest taka, to tak.
Okej.
Taka pomaga.
Pomaga wam taka, czyli więcej takiej muzyki.
No, tak. Więcej takiej na nabudzenie.
Dziękujemy kibicom za dzisiejszy doping. Staraliśmy się, żeby to wyglądało lepiej. Myślę, że wyglądało to dużo lepiej niż w ostatnich meczach. Nie wygraliśmy, jest to remis, ale myślę, że też ważny remis sme po prostu mogli się od niego odbić i dalej po prostu robić swoją pracę. Jeszcze raz dziękujemy.
Górnik Zabrze Derby, let's go Piast!